Tydzień pełen wrażeń i świetnej zabawy.
Inspirujące warsztaty, grupy improwizacyjne, wspaniała muzyka.
Czyli Kulturalia dwa tysiące czternaście za nami.
Byliśmy tam z naszą kamerą i przygotowaliśmy dla Was relację.
Zapraszamy.
Taniec irlandzki jest tańcem specyficznym, bardzo, bardzo wyjątkowym, skocznym, żywym, trudnym. Jest bardzo trudnym, bardzo obciążający. Dla mnie osobiście była to taka ciekawa historia, bo przez przypadek trafiłam kiedyś na warsztaty. Warsztaty bardzo się spodobały, miałam takie zakwasy jak jeszcze nigdy w życiu i stwierdziłam, że muszę się tym zająć.
I. Literka I polega na tym, że mały palec tylko, cała reszta jest schowana. Tak? Poza tym ona obserwuje całą osobę. <clears throat> Jeżeli obserwuje całą osobę, bo mimika jest ważna. B, Y, A, B, A. Rabat. B, A, R, A. A, R, I, A. A. Mhm. B, A, R, E.
Już kiedyś byłam zainteresowana takimi warsztatami, ale em, ciężko jest powiedzieć, bo po dwóch godzinach nic takiego nie mogliśmy się nauczyć. Wiadomo, było to bardzo ciekawe dla nas, ale e, widzę teraz, ile pracy trzeba włożyć w naukę języka migowego i jak ogólnie ciężko jest się posługiwać tym językiem. Ale zawsze, zawsze jakaś nowość, co, coś nowego do, do odkrycia i poznania.
Warsztaty, które, które zaproponowałem i które prowadzę, mają tak naprawdę uświadomić pewien problem, z którym borykają się osoby niesłyszące i pokazać specyfikę języka migowego. Dużo nie da się zrobić oczywiście w ciągu dwóch godzin, natomiast da się na pewno o tej specyfice powiedzieć. Ja za zadanie sobie postawiłem, żeby osoby, które będą uczestniczyły w warsztatach, poznały cały alfabet, jedną z części języka migowego, pewną całość, którą potem mogą wykorzystywać w różnych sytuacjach, jeżeli będzie, będą chciały, a jednocześnie będą mogły sprawdzić, czy mają predyspozycję bądź nie mają do poznawania języka migowego.
I to na przykład mają ludzie w T V P. Taki smok, ja to raz podnosiłam. A jak to mają tak, tak, już w tym no nie, nie da rady, tak? Wszystko, całe warsztaty mi się podobały, nie powiem, był lekki stresik, bo to pierwsze takie moje wystąpienie, ale wydaje mi się, że uczestnicy wyszli zadowoleni i to chyba najważniejsze.
Tętni życia. Przede wszystkim fajnie spojrzeć na e, blogowanie jako na coś szerszego niż tylko wklejanie kolejnych postów e, na, e, na swoją stronę internetową. Kto planuje założyć bloga w najbliższym czasie? Mogę zapytać tak e, prowizorycznie, jaka tematyka? Analizuję. Tak? Nie? E, ale ogólnie ten nurt, który powstał w, w księgarniach teraz, że wchodzisz i właściwie widzisz, że okładki są na jedno kopyto. Ma to sens. Można robić własne foto.
Nauczyłam się, że tekst jest produktem na sprzedaż i że dobrze by było dobrze go promować. No i nauczyłam się też, jakie korzyści mogą płynąć z prowadzenia własnego bloga.
Jest to moja pasja, żeby pisać i żeby dzielić się myślami, a taka internetowa platforma jest najlepszą platformą, jeśli chodzi o dotarcie do czytelników, do odbiorców. Najlepsza rada dla początkujących blogerów to taka, żeby się nie poddawać, żeby sprecyzować swoją wizję, swoje marzenie i budować platformę do tego, żeby to marzenie osiągnąć.
But, super. I może, może od pani. Słoń. Czyli zasada jest taka, kiedy ja powiem but, wy mówicie słoń. Kiedy ja powiem słoń, wy mówicie but. Proste, prawda? Okej, zacznijmy. But! Słoń! Słoń! But! But, but! Słoń, słoń! Słoń, but, słoń! But, słoń, but! Słoń, słoń, but, but, słoń! But, but, słoń, słoń, but!
Stop! Błagam, panie profesorze! Ja chociaż raz w życiu chciałem dostać jedynkę. Proszę!
Dobrze.
No powiedz od tyłu! No powiedz!
Byle do piątku!
I od lewej teraz!
To ty? Bo cię nie widzę.
Stop! Godzinę później.
Wreszcie się jakoś dogadaliśmy. Romeo, nie możesz tu przychodzić. Moi rodzice nie mogą cię zobaczyć.
Strasznie mnie potraktowali. Nie wiem, ucieknijmy stąd teraz, jutro, jak najszybciej.
Stop!
Ja teraz wyglądam. Proszę pana, no ale no, no kurde, no. Wie pan, ile ja muszę stać przed lustrem i układać te włosy? Myślisz, że ja się tak budzę, że są takie wszystkie ładnie?
Ale i tak pan wygląda beznadziejnie nawet po układaniu.
Super, mega, nie? Naprawdę, teatr improwizowany. <laughs> Ekstra.
Po każdym tańcu klaskaliśmy, dziękowaliśmy sobie. Na każdej buzi gościu uśmiech, więc było super.
Raz, dwa, trzy. Tu wybijam i opuszczam. Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you.
Taniec brzucha jest o tyle fajny, że gdzieś tam pomaga trochę jakby tak odkryć może kobiecość nawet dla niektórych dziewczyn. Dla niektórych jest to forma po prostu gdzieś tam rozgrzewki, takiej czysto ruchowej, jak komuś nie odpowiada aerobik. Taniec brzucha też wspaniale działa na wszystkie partie mięśni od brzucha przez biodra.
To jest właśnie to, że nie trzeba być super zgrabnym i nie trzeba być zdrowym. Ja sama jestem przewlekle chora i cały czas to podkreślam, że można tańczyć pomimo różnych, nie wiem, dysfunkcji czy niedyspozycji. Można zacząć zawsze. Miałam kursantkę, która miała sześćdziesiąt dwa lata, jedna, która się przyznała, bo ja ogólnie się nie pytam o wiek. I wiadomo, że też nie była w stanie wszystkiego wykonywać, ale czerpała z tego to, co może i to, co jej najbardziej się podobało i moim zdaniem to jest właśnie super w tańcu orientalnym.
Osiem lat temu taką motywacją do tego były filmy akcji i też chciałam walczyć jak bohaterowie z filmu.